Idź, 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 powiedz memu Jezusowi, idź, idź, wszystko co masz w sercu, idź, idź, powiedz memu Jezusowi, idź, idź, wszystko co masz w sercu, idź. Szczęść Boże, siostro, a co ty dzisiaj robisz?
Ja tu mam nowe koleżanki.
Widzę.
Bo teraz jak nie można wychodzić, to ja tak potrzebuję kontaktu, więc tu mam takie, dobrze, że przyszłyście, to znaczy byłyście już tu wcześniej, ale mam takie koleżanki, sobie z nimi mogę porozmawiać, pobawić się mogę, herbatkę nawet wypić możemy razem.
Są śliczne, a opowie nam siostra o nich więcej?
No bardzo chętnie, tylko nie teraz, bo jeszcze chciałabym się trochę tutaj z nimi pobawić.
Okej, to do zobaczenia później.
No to na razie. Ładnie tu mamy. Jedni podziwiają widoki, a drudzy pranie robią? Co to jest?
Siostro, to nie jest pranie. Zobacz, co ja tutaj mam.
No.
Jestem zachwycona. To jest taka linia życia świętej Urszuli Ledóchowskiej.
O, no fajne.
Fajne, prawda? No, przygotowuję sobie już do szkoły, bo ja myślę, że szybko wrócimy i będę miała taki fajny gadżet.
Bo to jest taka taśma, bo ja myślałam, że to jest pranie.
Nie, to jest taka taśma, ona ma aż 6 metrów i opowiada historię świętej Urszuli.
O, rzeczywiście.
Chciałabyś trochę posłuchać może, siostro?
Bardzo chętnie. Trochę wiem, bo nie tak, żebym nic nie wiedziała, ale chętnie jeszcze tak.
To super. Domyślam się. Ale to ja zrobię taką próbę lekcji, dobrze? Będziesz teraz moją uczennicą przez chwilę.
No dobra. Ale też mogę się zachowywać jak uczennica?
Moje dzieci są grzeczne.
Dobra.
Okej. No to zobacz. Pierwszy tekst to tak, który ja bardzo lubię. Zamykam oczy, a ty prowadź. Tak powtarzała bardzo często już święta matka Urszula.
Mhm.
Ale zanim w ogóle nauczyła się mówić, to przecież musiała się urodzić. Urodziła się, siostra kojarzy tę flagę?
Tam też mają koronawirusa.
Czyli to jest Austria.
Austria.
Urodziła się w Austrii, w takiej małej miejscowości w Loosdorf. Jej mama, Józefina, napisała w pamiętniku takie ładne wspomnienie. W poniedziałek wielkanocny, 17 kwietnia 1865 roku, przychodzi na świat druga córka. Na chrzcie otrzymuje imię Julia.
No pięknie. Bardzo ładne imię, Julia. Tylko skąd potem... A, nie, to ja wiem.
A dojdziemy do tego później.
To dobra.
Świetne pytanie, siostro.
Mhm.
I w domu mówią na nią promyk słoneczny, dlatego że była bardzo, bardzo radosna. Do wszystkich się uśmiechała. Sama nawet napisała wierszyk, że chce być promykiem słonecznym. A tutaj, jak myśli siostra, co to jest?
Jakie to ładne.
Ja myślę, że to mogą być jej talenty.
Właśnie, wczoraj było tyle o talentach, to dzisiaj odkrywamy talenty Julii.
No ty.
Tu się wszystkie nam nawet nie zmieściły. My dziękujemy już dzisiaj za talent siostrze Mirosławie ze Słupska, która nam to wszystko przygotowała tak naprawdę i wymyśliła i zrobiła tak ładnie. No to jakie talenty miała Julia? To będzie...
Że pięknie malowała. Ja widziałam nawet obrazy, które namalowała.
Jeden jest nawet w naszym domu na Wiślanej.
Tak.
Zapraszamy. To.
No, że śpiewała i grała na fortepianie.
I tańczyła też, prawda?
Tak.
To chyba każdy będzie wiedział.
Konno umiała jeździć. Moja siostrzenica też.
Pozdrawiamy. Tutaj są łyżwy, proszę siostry, bo jest no taka dziecięca łyżwa.
Co to jest? To jest łyżwa? A, <laughs> no. Za moich czasów nie było czerwonych łyżew.
Ale no jednak oni byli też bogaci przecież.
A może wtedy były? Aha, no to mogli <laughs> kupić czerwone łyżwy, no prawda.
Umiała też szyć, pewnie by nam uszyła też super rzeczy.
A, że sukienkę.
Tutaj.
ABC to pewnie językowy talent może.
Och, nawet trudno policzyć, w ilu językach ona mówiła, jak była starsza. Ta maska przypomina nam o
Talencie aktorskim.
aktorskim, ale też pisała sztuki, prawda? Uwielbiała obdarowywać innych prezentami, przygotowywać i też pisała. To jest książka, jakby ktoś nie wiedział.
Aha.
Sama ją tutaj <laughs> wymyśliłam. Widać trochę, różni się od reszty. I pisała nie tylko listy, ale też przedstawienia dla dzieci, dla dorosłych, które później wystawiała. Julia urodziła się w Austrii, ale jej tato Antoni był Polakiem. I bardzo, bardzo tęsknił za Polską, dlatego kiedy Julia miała 18 lat, to przyjeżdżają do Lipnicy Murowanej niedaleko Krakowa, już w Polsce. Tam Julia jest bardzo dobrze znana, ale też pisze wtedy listy do takiej swojej przyjaciółki, która mieszka w Austrii.
Mhm.
I kiedy ona ją pyta, jaka jest naprawdę, to jest taki jeden z najbardziej znanych fragmentów listów. Julka pisze: aż do 16 roku życia byłam rozpuszczonym łobuziakiem. Wdrapywałam się na wszystkie drzewa, nie tylko w ogrodzie, ale nawet na spacerach szalałam jak głupia. Dalszy fragment listu jest, że już się później uspokoiła, jak zaczęła zajmować się swoim życiem wewnętrznym. To chyba trochę jak my, siostro.
No ja też widzę w tym nadzieję dla rodziców, że jeśli mają takie krnąbrne dzieci, to jest szansa, że po 16 roku życia im przejdzie.
Ja też myślę i dlatego Julka może być ich patronką. Krok w życiu jeszcze Julii to wtedy, kiedy wstąpiła do klasztoru sióstr Urszulanek w Krakowie. Napisała, że dostał się pionek nie tam, gdzie chciał, ale gdzie Bóg chciał. Tam ją Pan Bóg zaprowadził i Wtedy Julia właśnie zmienia imię na siostra Urszula i dostaje jeszcze taką tajemnicę do swojego imienia od Jezusa. Od tego momentu takim jej największym pragnieniem jest, by spalić się miłością do Pana Boga i do innych ludzi.
Ale siostro, siostro, powiedz, co to z tą różową sukienką jest.
Tak? No chwilkę, siostra jest niecierpliwa. W 1907 roku przychodzi do klasztoru w Krakowie zaproszenie do Petersburga. Ale tam nie mogą jechać siostry zakonne, bo Rosja nie zgadza się na ich przyjazd, dlatego papież Pius X pisze, że może jechać nawet w różowej sukience, byleby tam pracowała. Oczywiście nie pojechała w różowej sukience, ale w skromnej, eleganckiej i tam się przedstawiała jako hrabina Ledóchowska. Tu mamy znowu kolorowo kilka flag. Siostra wie, jakie to są flagi?
Dania, Szwecja i Norwegia.
Dokładnie. I tam w tych państwach właśnie siostra Urszula była w czasie I wojny światowej. Nie mogła pracować już w Rosji, nie chciała wracać do Krakowa, bo blisko były jej siostry, zostały, dlatego była trochę na wygnaniu, nawet sama tak pisze, ciągle w drodze, ale tam założyła szkołę języków obcych. Mówiłam, że znała wiele języków, była bardzo utalentowana. I kiedy kończy się pierwsza wojna światowa, bardzo dziękuję, to siostra Urszula wraca do Polski, ale tym razem nie wraca do Krakowa, tylko wraca do Pniew, niedaleko Poznania, i tam powstaje pierwszy dom sióstr Urszulanek szarych, czyli takich jak my.
Ja tu pomogę może trochę. Bardzo mi się to zdjęcie podoba.
To jest zdjęcie w ogóle naszej świętej Urszuli, które wisi nad sarkofagiem, czyli nad miejscem, gdzie znajdują się jej relikwie.
Ładne. Bo ta jest taka mało wyrazista postać.
Ta jest trochę taka pionkowa dalej, bo to jest ten pionek, którym cały czas Pan Bóg jakby kieruje.
Aha. Pionek! A.
Ona cały czas pisze o tym, że ona jest tylko takim pionkiem w ręku Boga. I wcale nie chciała zakładać nowego zgromadzenia, ale to chyba na pewno Pan Bóg wymyślił, żeby powstały Urszulanki szare, a dokładnie tu mamy taki skrót SJK, to jest Serca Jezusa Konającego. Ona jeszcze sama w to nie wierzy, że ma zakładać nowe zgromadzenie i pisze, że nie ona to wymyśliła, ale właśnie Pan Bóg powołał do życia tę nową gałąź, czyli kolejną, bo już kilka innych zakonów zgromadzeń urszulańskich było.
Mhm.
Później siostra Urszula tak naprawdę zaraża swoją miłością do Pana Boga i do innych ludzi wiele, wiele młodych dziewczyn. I kiedy w 1939 roku umiera, to jest już 800 sióstr Urszulanek, czyli bardzo, bardzo dużo. Umiera w Rzymie, bo właśnie pojechała odwiedzić swoje siostry, ale wszyscy mówią, że umarła święta. Dlatego w 1983 roku Jan Paweł II ogłosił ją błogosławioną, a w 2003 świętą. I od dzisiaj myślę, że ci, którzy jeszcze nie znali świętej Urszuli, to już mogą się z nią zaprzyjaźnić, a ci, którzy znali, niech sobie ją przypomną i niech będzie dla nich też takim drogowskazem, jak właśnie rozwijać i swoje talenty, i jak rozwijać to, co otrzymali od Pana Boga, żeby dojść do nieba.
To może by też takie zadanie zrobić, bo ja myślę, że są takie osoby, które już wcześniej znały świętą Urszulę, zanim my dzisiaj o tym opowiedziałyśmy, że gdyby nam dzieci przysłały zdjęcia zdjęć świętej Urszuli, które może mają w domu. Zdjęcia czy obrazki, bo my też mamy taki jeden obrazek, który całkiem niedawno się pojawił u nas w domu.
Może książki też macie? Tak, ja bym chciała bardzo podziękować pani Sarze, która specjalnie dla mnie tym razem na moje 18.
18.
urodziny namalowała mi świętą Urszulę, która wisi w moim pokoju i przypomina mi też o tym, co jest takim najważniejszym w życiu świętej Urszuli, o tym, żeby być zawsze blisko Pana Boga.
Tak. To jest właśnie najnowszy nabytek nasz, dokładnie siostry Beaty. Jest to obrazek świętej Urszuli, który namalowała Sara z pracowni Saraj. I tu pokażę, jak wygląda siostra Beata.
To ja już po 18. urodzinach
<laughs> Po 16. Ale patrzę, czy siostra jest podobna do świętej Urszuli.
bardzo się staram i też pomaga mi w tym oczywiście Pan Jezus, bo sama z siebie to na pewno
A my też. Z siostrą Anną. Siostra Anna, nie?
No tak.
My też jesteśmy podobne.
nie dałybyśmy rady przecież. I tak sobie myślałam, jakie słowa mogą charakteryzować świętą Urszulę z Pisma Świętego i znalazłam. To jest Ewangelia Świętego Jana z rozdziału 15. Trwajcie w miłości mojej. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. I tego też wam życzymy. I ja myślę, siostro, że te siostry koleżanki to przecież tak naprawdę są lalki, które przypominają nam świętą Urszulę. Od najmłodszej po najstarszą. Spróbuję je tak ułożyć chronologicznie. Teraz siadaj. Tak.
Ups. I zobaczcie, wszystkie pozdrawiają już.
No.
Napiły się kawy z siostrą Ludmiłą, są zadowolone wyraźnie.
To zapraszamy i czekamy na jutrzejsze spotkanie. A o czym będzie jutro?
A jutro będzie niespodzianka, trochę prywaty jutro zrobimy.
Znowu o mnie? A nie, nie.
Znowu nie?
A nie, bo to dzisiaj miało być o mnie, jakoś tak nie wyszło. Ale to dobrze.
Czekajcie, czekajcie, kiedyś będzie też, bo siostra się bardzo domaga, ale na razie jutro opowiemy o urodzinach pewnych, a właściwie o pewnej rocznicy.
Tak. Dobrze, to ja przyjdę.
Zapraszamy.
Szczęść Boże!
Idź, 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 powiedz memu Jezusowi, idź, idź, wszystko, co masz w sercu, idź, idź, powiedz memu Jezusowi, idź, idź, wszystko, co masz w sercu, idź.